Wiedźmin Zmora Wilka miał wszystko, by stać się prawdziwym animowanym hitem. Wyraźnego bohatera, ładną kreskę oraz oczywiście wiedźmiński świat wykreowany przez Andrzeja Sapkowskiego. Z drugiej strony nie sposób było zapomnieć o tym, że przecież film wyszedł spod stajni Netflixa, który już raz pokazał, że z wiedźmińskim uniwersum jest raczej na bakier. Na wstępie powiem, że jeszcze w przedbiegach film miał u mnie takiego małego plusa, mianowicie moją ciekawość. O ile nie mam praktycznie żadnych oczekiwań w stosunku do kolejnego sezonu serialowego produktu wiedźminopodobnego od Netflixa, o tyle jeżeli chodzi o Zmorę Wilka, tutaj była nadzieja, że może z tego wyjść coś ciekawego. Czy tak naprawdę było, czy też nie? No tego się zaraz przekonamy. Trwająca około 2 godziny animacja jest prequelem do wydarzeń z serialu. Akcja przenosi nas wiele dziesięcioleci do tyłu, zaś głównym bohaterem jest nikt inny jak Vesemir, ten sam dobry wujek z wąsem, który przecież szkolił Geralta i spółkę. Tyle że dużo, dużo młodszy. Ta wersja Vesemira jest także dużo bardziej butna i arogancka. Tak naprawdę to kawał z niego niezłego dupka, ale na szczęście jest to taki typ dupka, którego dupkowatość nie przeszkadza, żeby go polubić. Film zaczyna się z przytupem, gdzie możemy zobaczyć Vesemira w akcji, a tej akcji jest sporo. Sceny walki są mięsiste, są krwawe, epatują wręcz przesadyzmem, typowym dla japońskich oraz ala japońskich animacji tego typu. Mnie osobiście przypadło to do gustu i tak naprawdę, choć walk było niemało, żałuję, że nie było ich jeszcze więcej, bo jest to zdecydowanie najlepsza część produkcji. Tak czy inaczej, na wstępie poznajemy także nieco stylu życia oraz osoby Vesemira. No i tutaj muszę podkreślić, że jedynie nieco, ponieważ mimo że to Vesemir jest głównym bohaterem, poznajemy go tak naprawdę bardzo pobieżnie i powierzchownie. Jakoś tak po prostu brakuje przybliżenia tej postaci, no a przecież to główny bohater. Ale i tak, pod tym kątem wypada dużo lepiej niż cała reszta postaci, drugo- czy trzecioplanowych, których nie poznajemy praktycznie wcale. Niby się pojawiają, niby coś tam robią, czasem nawet coś powiedzą, ale koniec końców po seansie nawet nie pamiętasz ich imion. No, może za wyjątkiem, mały spoiler, głównej antagonistki, czarodziejki Tatry, Tatary, Tetry, ale chyba tylko dlatego, że jest to prawdopodobnie najbardziej irytująca postać, jaką widziałem w filmach w ciągu ostatnich lat. Twórcy zebrali chyba wszystkie najgorsze cechy serialowej, chimeryczno-obcesowej Yennefer i podnieśli to do potęgi, by zaserwować nam bohaterkę, która im dłużej jest na ekranie, tym bardziej chcemy, żeby jak najszybciej z niego zeszła. A najlepiej w tragicznych i bolesnych okolicznościach. No ale to już mniejsza z tym. Przejdźmy do fabuły Zmory Wilka. Można powiedzieć, że oparta jest ona na dwóch filarach. Pierwszy to origin story Vesemira.
Czyli historia o tym, jak to Vesemir został wiedźmakiem. Jest ona dosyć klasyczna, żeby nie rzec sztampowa. Ot, młody chłopiec z małej miejscowości pragnie wyruszyć w wielki świat, by zasmakować przygód, złota i chwały. Tym samym musi opuścić swoją młodzieńczą miłość, który to wątek później wraca w historii. I szczerze mówiąc, akurat ten wątek mi się podobał. Tak czy inaczej, Vesemir oczywiście dociera do Kaer Morhen, gdzie przechodzi wiedźmińskie szkolenie. I tutaj pojawił się pierwszy zgrzycik. Z jednej strony chciano nam pokazać szkolenie młodych chłopców na wiedźminów, a z drugiej strony bardzo spłycono cały ten wątek i ograniczono go właściwie do minimum. Tutaj też pojawił się pierwszy moment, kiedy musiałem na chwilę zatrzymać seans i po prostu stwierdzić, że ej, to nie ma sensu. Jest bowiem scena, kiedy to młodzi chłopcy są ni z tego nizowego wrzuceni w sam środek wielkiego bagna, jeszcze bez szkolenia, jeszcze bez broni, no a na bagnie grasuje pełno potworów. No i kto pierwszy, ten lepszy, biegnijcie chłopaki. Sorry memory, ale chyba nawet okrutny i pozbawiony uczuć wiedźmin zauważyłby, że w takiej lekcji dla młodych wiedźminów jest raczej wątpliwa wartość dydaktyczna. No chyba że chcą szkolić nie wiedźminów, ale sprinterów. Tak czy inaczej, origin story to raczej wspominka, ponieważ głównym wątkiem filmu jest oczywiście kres złotej ery Wiedźminów, a więc pamiętny atak na twierdzę Kaer Morhen. Wydarzenie to, chociaż tak naprawdę kluczowe w wiedźmińskiej historii, w książkach zostało opisane dosyć pobieżnie, ograniczając się jedynie do najważniejszych faktów. Także scenarzyści mieli tutaj naprawdę spore pole do popisu, aby wokół tego trzonu książkowej historii zbudować coś naprawdę fajnego, aby ją dobrze uzupełnić i nadać jej głębszego wyrazu. Czy muszę wam wspominać, że oczywiście to się nie stało? Przed premierą miałem nadzieję, że dostaniemy tutaj ciekawą, wielowątkową opowieść, że odkryte zostaną meandry tego, jak z wybawców ludzkości Wiedźmini stali się obiektem strachu i nienawiści, że zobaczymy powolny, lecz postępujący proces przemian społecznych, jak mieszkańcy świata Wiedźmina zaczynają odwracać się od swoich wybawców i właściwie utożsamiać ich z potworami, na które Wiedźmini polowali. I że gdzieś za kurtyną tym wszystkim tak naprawdę kierować będą wysoko postawione wpływowe grupy, zaś ostatecznie kulminacją tego wszystkiego, tym przelaniem czary goryczy będzie właśnie finałowa bitwa o Kaer Morhen. Tymczasem zamiast tego dostaliśmy prostą jak budowa cepa, sztampową, szytą grubymi nićmi intrygę, która właściwie nie intryguje, nie zaskakuje i po prostu niespecjalnie jest ciekawa. Najzwyklej w świecie nie kupuje jej. Nie tłumaczy ona takiego, a nie innego ciągu wydarzeń. Nie daje dostatecznych powodów, dla których wszystko potoczyło się jak się potoczyło. I niestety czuć to aż do samego końca seansu. Niestety po raz kolejny przekonałem się, tak jak w przypadku serialu, że Cokolwiek, co Netflix doda od siebie do wiedźmińskiej historii, jest jakościowo dużo słabsze od tego, co dostaliśmy w oryginale Andrzeja Sapkowskiego. To zresztą nie jest mój jedyny zarzut, bowiem fabularnie pojawiło się wiele zgrzytów, a wręcz odstępstw od tego, o czym czytaliśmy w książkach. Spłycono wspomniane przeze mnie wiedźmińskie szkolenie, spłycono w ogóle postaci całych wiedźminów, którzy tutaj są najzwyklej w świecie bucami, których jedyne co obchodzi to, żeby zarobić jak najwięcej kasy. I szczerze, w trakcie seansu bardzo kłóciło mi się to z wizją Wiedźminów, jakich znamy. Wiedźminów, którzy owszem, chcą zarobić, ale to nie jest wszystko, co zaprząta im ich umysły. Także paradoksalnie w historii o Wiedźminach spłycono bądź po prostu olano dużą część historii o Wiedźminach. Zignorowano także wiele innych wątków, jak choćby wątek koniunkcji sfer, wątek niechęci między ludźmi i nieludźmi, wątek istnienia innych szkół wiedźmińskich itd., itd. Zamiast tego jednak wrzucono wiele pomysłów po prostu wyssanych z palca, które niestety odbierały wiarygodność całej historii. Czyli mamy tutaj powtórkę z rozrywki znanej z serialu. Teraz przez kolejną minutkę zamknijcie oczy i uszy ci, którzy nie widzieli jeszcze Zmorę Wilka, no bo będzie spoilerowo. Jeżeli chcecie tego uniknąć, przesuńcie film do timestampa. Dlaczego choć Wiedźminów są dziesiątki, mają tylko jednego maga, który zna sekrety mutacji? Na jakiej zasadzie uzgadniali władzę w Kaer Morhen? Bo wygląda na to, że panowała tam dyktatura jednego Wiedźmina. Na bagnach było tyle potworów, że można spokojnie wypełnić tym kilka stadionów, ale Wiedźmini specjalnie tworzyli nowe? No proszę. Czemu elfka zmutowana z tym małym, pająkowatym gunwem okazała się mieć tyle mocy, że wszyscy Wiedźmini i czarodzieje mogą jej tylko pozazdrościć? Elfka nazywa się Kitsu i zamienia się w lisa. Serio, nie było większego banału? Czemu najbardziej irytująca czarodziejka ever zamiast użyć magii strzelała z łuku? Czemu nikt nie zajął się najbardziej irytującą czarodziejką ever, skoro każda jej wypowiedź w Królewskiej Radzie ograniczała się do ej, zabijmy Wiedźminów, bo są źli. Ja wam to mówię. Czemu król jest idiotą? Czy to dlatego, że jest białym facetem? Czemu czarodziej w Kaer Morhen, tworzący Wiedźminów od setek lat, okazuje się być lamusem, który nie może czyścić obcasów najbardziej irytującej czarodziejce? Czy to dlatego, że też jest facetem? Jak to jest, że chłopi podążyli za wiedźmą, by zabijać Wiedźminów? Dlaczego potwory przywołane portalem nie atakowały chłopów, chociaż ci biegli tuż obok nich? Przecież to darmowy fast food na wynos. Czemu Wiedźmini po prostu nie zburzyli mostu do Kaer Morhen, skoro mieli taki power w znakach? Czemu Vesemir kosi wszystko jak chce, a inni Wiedźmini padają jak muchy? Po co były te całe pertraktacje przy moście, skoro wiadomo było, że czarodziejka jest walnięta i trzeba ją zdjąć jak najszybciej? Jedno śmignięcie mieczem i po kłopocie. Netflix gnoju, kiedy przestaniesz mi Wiedźmina prześladować? Koniec spoilerów. No dobra, drwalu, ale tak się znęcasz. Powiedz lepiej, czy ten film ma więc w ogóle jakieś plusy? No oczywiście jakieś plusy ma.
Tak jak wspomniałem, przyjemna jest kreska, niektóre plany oczywiście były lepsze, niektóre były gorsze, ale ogółem przyjemnie się na to patrzyło. I uważam, że ten taki styl amerykańskiego anime, tak to nazwijmy, dobrze się sprawdził w tym przypadku. A już zwłaszcza jeżeli chodzi o wspomniane przeze mnie wcześniej sceny walki. Prócz tego przyjemne jest też udźwiękowienie, przyjemna jest muzyka, która nie wybija się szczególnie, ale dobrze podkreśla klimacik. Niezły jest także dubbing, dużo bardziej do gustu przypadł mi ten dubbing anglojęzyczny. Możliwe, że to dlatego, że był moim zdaniem lepszy, albo po prostu dużo bardziej pasował mi do tej zamerykanizowanej jednak wersji wiedźmińskiego świata. Jeżeli miałbym więc wystawić ocenę definitywnie w skali od 1 do 10 dałbym tak szósteczkę z małym plusikiem. Średnia fabuła, spłycenie świata Wiedźmina, słabo zarysowani bohaterowie, dużo większy potencjał, który tkwił w filmie i który został zdecydowanie niewykorzystany, plusy, ładna kreska i fajne sceny walki. Oraz oczywiście to, że no, to jest mimo wszystko Wiedźmin w ten czy inny sposób podany. Przed seansem przy okazji sobie sprawdziłem, jaką ocenę wystawiłem pierwszemu sezonowi serialu aktorskiego i zdaję sobie teraz sprawę, że ta ocena była podobna i że była tak naprawdę chyba na wyrost. Zdecydowanie była na wyrost. O ile przy serialu się po prostu męczyłem w pewnym momencie, oglądając go, o tyle Zmorę Wilka obejrzałem cięgiem, no i już, nie? Obejrzane, koniec, dziękuję, do widzenia. Głębszej refleksji brak. Niemniej sam seans był dużo przyjemniejszy niż męczenie się z serialem. Może dlatego, że był dużo krótszy, może też dlatego i chyba prawdopodobnie właśnie dlatego, że tutaj jednak, o ile były te ramy historii napisanej przez Sapka, o tyle wiele z rzeczy, tak naprawdę większość fabuły to były rzeczy pisane od nowa, tak, czegoś, to nie było napisane w książkach. I owszem, było w tym sporo durnot, ale i tak ich liczba była dużo mniejsza i były one dużo mniejszej skali niż to, co było w serialu. Także można było co najwyżej stworzyć coś średniego, co zasadniczo zrobiono, niż psuć coś świetnego, tak jak to było w przypadku serialu, gdzie tak naprawdę wykastrowano materiał źródłowy, czyli właśnie książki. Krótko mówiąc, można obejrzeć, a jak ktoś lubi Wiedźmina, no to wiadomo, no Wiedźmina nigdy za wiele, tak? Piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat Zmory Wilka. Czy już oglądaliście? Co wam się najbardziej podobało? Co najmniej? Czy chcielibyście zobaczyć więcej takich produkcji animowanych właśnie z uniwersum Wiedźmina, nawet jeżeli miałoby być znetflixowane? Jeżeli tak, to jakie wydarzenia chcielibyście zobaczyć z wiedźmińskiej historii na dużym ekranie? Co wartałoby pokazać? No i co mogę powiedzieć? No, w grudniu czeka nas oczywiście recenzja serialu. Jakoś to wytrzymamy. Robimy zapasy napojów wysokoprocentowych. Oraz jeszcze wiem, że czeka nas ten spin-off, ten spin-offowy serial. A to może być już zupełnie ciekawe.
Tak czy inaczej, dziękuję pięknie za oglądanie. Jak się podobało, łapka w górę, subskrypcja, wejdźcie na mojego Facebooka, Instagrama, Discorda i inne media zresztą. Dobrze znacie tą śpiewkę, tak? Dzięki wielkie jeszcze raz. Do rychłego zobaczenia. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.
Siku?